Warszawa Centralna. Wjeżdżamy na peron. Zaraz zobaczymy Enryka. Jest. Nagrywam. Chyba. No. Czekaj, czekaj. Idzie, idzie. Tak, idzie z gitarą. To jest on. <laughs> Kogoś wysyłamy. <laughs> Cześć. Kraków Główny. Jesteśmy na miejscu. Przed chwilą wysiedliśmy. Idzie show w zielonej koszulce. Uwaga, zbliżenie, zbliżenie. Show.
Fryzura poprawiona.
Fryzurę poprawia, tak jest, schował się za kolumną. <laughs> No trochę nie ten kolor zielony. <laughs>
No prawie nie widać różnicy.
Witamy wszystkich kamerów. Od kolumny do kolumny już jest coraz bliżej, jeszcze trochę. <laughs> Jeszcze trochę. <laughs> Dobra, zamykam, no.
Krakowie.
Jedziemy już do hostelu. <laughs>
Wszyscy od razu.
Wszyscy nagle odwrócili głowy, nie wiem czemu. <laughs> Show się schował. Uwaga, uwaga, tylko pomyśl.
Ładny dworzec.
Tak, o, tam jest ładny dworzec.
Piękny.
Tak, to jest
Wow, a tam ktoś spał.
Kosti właśnie, nie chcę nam się pokazać, ale wielka tajemnica została odkryta, wiemy już, jak wygląda Kosti. <laughs> Dobra, to był Kosti. To jest nasz pokój, niestety nie ma maków, miały być maki. Dobra, nie kręcę was. A nie, dobra, nakręciłam. <laughs>
A to jest po co jest tu telewizor? Telewizor.
Jezu, jaka plazma!
Wow, jest plazma.
O ja.
Jak przybliżę, to jest większa.
Mi się w domu tutaj nie zmieści.
O, działa. 5 sekund lagu, ale działa.
O.
O.
O, jak
Jak ty się wyrażasz? Ja cię nie...
przeklinają w telewizji.
Myślałem, że to Tusk powie.
Jest.
Dobra, jak coś, to szafka była otwierana.
No, już Kinia psuje.
No tak samo jak
Już Kinia majstruje przy szafce.
Bardzo mało.
Można tak wylądować.
Jaka drabinka.
<laughs>
Jo. O, ochronki są.
Kinia już psuje.
Ochronki są na górze, jak coś.
Ochronki są na górze, może nie spadnę, bo ja śpię tam. O, śpię tam, mam lęk wysokości, ja śpię na górze.
A widzisz, mówiłam, że ci oddamy pieniądze.
No ja ją sama wzięłam, no. <laughs> Była moja decyzja.
Tak się rzucasz podczas snu?
Ja nie wiem właśnie. O, lampka działa też? Super, wszystko działa.
A, nie święty!
<laughs> Wielkie odkrycie.
Co się stało?
Ale nie ma maków, składamy reklamację.
Ej, tu nawet kontaktu nie ma? A nie.
Lampka jeden.
<laughs>
Ciekawe, czy kabla stąd.
Jakie super firanki.
Pewnie by się
W ogóle strasznie wysoko jest sufit, patrzcie.
Aha.
A możesz skakać.
Strasznie. Czy tam widać coś? Kurde.
Idziemy smoka tresować.
Idziemy na smoka.
Tresować.
Idziemy zabijać smoki albo tresować. Straszne złe smoki.
Tylko 9,50 za takiego smoka.
Oswajamy smoki. Ła, leci jeden. Dobry smoczek. <laughs> Trenujemy smoki. Jak wszystkie w rządku się ustawiły grzecznie.
Dobre, waruj, no tak.
Złapię wszystkie.
Waruj, waruj.
No grzecznie.
Grzeczne smoki. Tu są bardziej grzeczne jeszcze. To jest nasza ekipa od tyłu. <laughs> Dobra. Może mamy jakieś góry.
Tak, mam tu taką twarz zarośniętą. Tu mam tak brudkę zarośniętą, no.
<laughs> Tak, to jest kinia. To jest nasza kinia.
Gdzie?
<laughs>
No?
Co tu mają? Co tu mają? O, tym byśmy podjechali.
Ja chcę tamten rowerek.
Taki malutki.
Tak.
Taki malutki. A jak to?
Jezus Maria.
Dobra, zejdźmy.
Może. To jest dobry pomysł.
Ten trąbi, trąbi, nic.
Ej, normalnie się posikam. Co to było, kurde? Jak pustko.
Miał klakson jak klaun jakiś. Zdziwiłem się.
I na koniec dnia wyciągnął cheeseburger <laughs> z McDonaldu.
Jak idzie. Uśmiechnij się do kamery, nie?
Smaczny?
<laughs> Zimny.
O Jezu, ale to epickie było. O, ja coś tu mam. Psem w jednym tempie. Oj, kopnęłam cię. No, zacznij jeszcze raz.
Nasz przewodniku.
I'm sorry, I don't speak Spanish.
Temu... No, nasz przewodniku, prosimy, no jeszcze raz.
Speak Polish, please.
Can you repeat, please?
Nie panimają.
Can you repeat, please?
Nie panimają cię.
Mury były kiedyś, no.
Niższy ze
To jest taki duży park naokoło całego Krakowa.
O, shize, shize. Shize, shize.
Znaczy Starego Miasta, taki wielki park.
No, drugi przewodnik.
No to ja już powiedziałem.
5 złotych.
Nie wiem, czy to słychać.
5 złotych.
Ale to trzeba mówić do kamery.
Właśnie, przewodnicy nie są darmowi.
No ale jak 5 złotych?
Przewodnicy nie są
Usta się otwierają po 5.
Nie ma nic za darmo. A, o, czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Za ile otwierasz?
<laughs> Czekaj, czekaj.
Możemy się... O, cholera, ładnie. Możemy się przejść po tych targach, tam też różne ciekawe rzeczy mogą być.
No. Nie wiem, czy to słychać.
Też tak umiem.
Pa, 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 pa.
Nie, no powinno być słychać. Podepnij panu mikrofon.
No.
To idziemy tam zobaczyć, co tam ciekawego jest.
Pojemnościowy zejdź. Gdzie?
No tych targach.
No zobaczysz.
O, zaraz się wszyscy pogubimy, a ja nie mam komórki. Weź, niech oni będą mieli sami. Najwyżej przy tym panu tu będziemy się spotykać. Chodź, szukają. Gdzie oni jadą? Szukają nas. Ale fajnie to jest, co? Duży rynek.
Kiedyś tu byłam, ale w trakcie remontu.
O, przyglądają się. No. <laughs> Idą, wracają. Ja nie wiem, gdzie Malwa jest. <laughs>
Jakaś podróżuje pewnie. Zwiedza.
No! Tańczcie, tańczcie do muzyki! <laughs> Chodźcie, szukamy Malwy, gdzieś nam się zgubiła.
No pewnie szuka jeszcze pamiątek.
Chodźcie, idziemy na strygany. Uhu!
Może za 2 złote.
<laughs> Za 2 złote. Karton. <laughs>
Yeah.
Yeah.
Ładne. Wierzki, figurki. Fajnie gra, nie? Fajnie gra bardzo. Gdzie chłopaki? Tam są, chodźcie.
Hey girls.
Hi boys. Oni tam gdzieś idą. Różne korale. Lampy. Może lampę Aladyna znajdziemy. Hełmy, patrzcie. Noże. No, będę wilk.
Trochę nie te czasy.
Czemu? O, tu jakaś pani.
Już wiem, o co chodzi. Jakoś pani.
<laughs> No. A, tu jakiś ten.
Dementor.
Faktycznie. Dziwnie się pani popatrzyła. Co tu Malwina przygląda? Zobaczmy, przyjrzyjmy się. Zasłania, nie chcę pokazać. Jakieś bursztyny.
A, idę zobaczyć, co tam się dzieje. To chodźmy wszyscy zobaczyć.
To chodźmy zobaczyć, co tam się... Wszyscy idziemy zobaczyć, co tam się dzieje! Biceps już mi boli.
Kunie jeżdżą.
Kunie jeżdżą, jest impreza. Hello, woohoo! Co się tam dzieje? Co się tam dzieje? O, chętnie zobaczymy, co się tam dzieje. Już idziemy. Wow, nice one! Lubię takie klimaty, kurde. Nice.
Okay, people, you can pay twice, it's not a problem. Yeah!
Also accept credit cards, mobile phone, car keys, and young kids. Young mothers too. Thank you very much for nice time in Krakow. Please, thanks again.
Widzicie? No. Gdzie jest pan?
No ale teraz kurde nagle mówimy o balu.
No.
Która byłem tak nawiązanie.
No, a no. Gdzie jest tam malna?
Kawiarenka.
<laughs> Kawiarenki, na na na.
Hard rock.
Tulimy! Teletubisie tulimy! Ja też się dołączam! Jej, tulimy teletubisie! <laughs> Fajna sprawa!
Ale no bez teletubiś.
<laughs> Super! Dzięki, miłego!
Miłego dnia.
Yeah, free hug.
Ach, patrzyłam się, kochana.
Ty jesteś Tinky Winky. Patrzcie, free hugs. Free hugs, co oni wyczyniają? Free hugs. To chyba coś innego, free. To chyba nie chodzi o hugs.
Nie wnikam.
O, tam się podnoszą.
Wziąłem.
Się zbakali, się upili czy coś. I free hugsy.
A ślepa.
I free hugsy. Tak to się teraz nazywa. O, tu mamy bardzo ciekawe.
Mimi.
Innej bajki. Pan z innej bajki. Kosti go goni! Kosti go goni! Kosti go goni, chce zabrać mu skrzynkę!
Wiktor Noski nie. Wiktor Noski nie.
Wiktor.
Nie.
Nie udało mu się zabrać skrzynki.
Ja się zastanawiałem,
Czemu mu chciałeś zabrać skrzynkę?
turyści.
Chodźcie zobaczyć bębny.
Chodźmy zobaczyć turystę.
Turystę? A, on odpoczywa. Pan śpi, zostaw. <laughs> Obudził. No tak sobie pan wypoczywa.
Jakby dzień dobry, on oczy otworzył.
No dzień dobry, on oczy otworzył, to nie jest... Tak. Co tu się dzieje? Perkusja jakaś. Ale przebijamy się przez ludzi, wow! A z której to strony?
Nie wiem.
Nie wiem. Teraz.
Wiktor Piaskowski na perkusji.
No i tak właśnie ja wyglądam grając w Guitar Hero, no.
A to nasza najnowsza płyta.
Tak grasz Guitar Hero, tak. No mam perkusję na Guitar Hero.
Tak? Perkusję? Ja mam gitarę, to możemy się
I gitarę też.
Jeżeli macie Państwo.
zgrać, ej. Przeczytałam stripteaser obej.
Ciekawe, ile się płaci za przejechanie takim czymś.
No, ciekawe.
Nie jechałem nigdy czymś takim.
Co?
Nie jechałem czymś takim nigdy.
No ja też nie, chyba. Boże, nie pamiętam. Tak, tak. Bańki mydlane, jakie ogromne! Uuu! Cicho, cicho, teraz bez głosu.
Co ten clown robi?
Trzyma, on się jak to przerywają.
O.
O! Zbliżenie!
Zrobiłam.
Ma jakieś tego wejścia tam na górę?
Nie wiem, pewnie jest.
No po drugiej Dograsz w domu dźwięk.
Tego, jak będzie trąbił.
W domu dograsz dźwięk.
W domu nagra dźwięk. Leci hejnał, ale tego nie widać, stąd i nie słychać pewnie. Może widać pana tam, nie widać. <laughs>
Ale on chodzi w sumie od jednego okna do drugiego, to może to jakiś tam zauważy.
Błysnęło coś tam w oknie.
To może trąba.
Snajper. Trąb.
Snajperka! Świecą po oczach, snajperka!
Strzelam myślą widzę.
Nagrają hejnał.
Powiedzmy pełnego nieskończowanego
Facebook. Yeah. Like.
nieskończowanego.
Łapkę w górę dajcie, łapkę w górę.